Cześć, witajcie. Skipper T V znów nadaje. Kochani, ja tylko z malutkim przypomnieniem, że dziś o godzinie dziewiętnastej trzydzieści na Teamsach, e, będzie nowy webinar, jak bezpiecznie i skutecznie uwolnić zakleszczoną kotwicę z dna. E, link podam oczywiście w komentarzu, jest również na naszym kanale YouTube'owym i na Facebookowym. Wykład niezbyt długi, e, i dla początkujących żeglarzy, ale myślę, że również i zaawansowani coś tam ciekawe, ciekawego dla siebie znajdą. Serdecznie zapraszam, pamiętajcie, dziewiętnasta trzydzieści, dzisiaj, niedziela, dziewiątego lutego.